To będzie ta, to będzie ta część. Potrzebujemy ołówek. Najpierw trzeba ją sformatować na, na długość, nie być potem zdziwionym, że coś nie pasuje. Tak, jedną stronę mamy sformatowaną, czyli przyciętą do tego wymiaru, żeby mieć lico. I teraz, teraz idę ten wymiar utnę. Aha, a tutaj możemy już, skoro tutaj mieliśmy siedemnaście i pół, tutaj mieliśmy dwadzieścia. Czyli tutaj mamy mieć dwadzieścia. Tak, to teraz po długości musimy to, musimy to obciąć po długości. Mamy docięte. Myśmy to zrobili po całej długości, to na grubość piły. O ile jeszcze tutaj mogło być, to tutaj jest do wzięcia. Tak. Jest to, co, co chciałem, żeby było, czyli mamy, mamy to docięte. Super. Czyli teraz przykręcamy zawiasy i mocujemy, montujemy te drzwiczki już do, do deski. Tak, czyli tutaj w górnej części będziemy montować zawiasy.
No dobra, idziemy teraz to dokręcić na aucie. Czyli mamy za nisko trochę, trzeba byłoby podciągnąć do góry. Nie ma tutaj dużej regulacji na tych zawiasach. Jeżeli coś jest nie tak, to niestety trzeba wiercić nowe otwory, ale znaczy kręcić w nowych miejscach, ale na szczęście tutaj nie było dużo. Zobaczymy, jak wyjdzie teraz. Ostatni kawałek do, do, w tej części, gdzie będziemy potrzebować profilu drzwiczek. To będzie tyle. Ten profil będziemy ciąć, ponieważ drzwiczki tam wiszą, więc tu nam zostanie tylko docinka i dwa małe elementy zaczynający i kończący. Ponieważ zrobiliśmy już uchwyty, które pozwolą nam zamocować te nasze maskownice do półki, ale musimy to zrobić na, na aucie, żeby to od razu spasować. Dlatego zabieram Was na auto z elementami ze ściskiem. Idziemy. Tak, mamy spasowane. Tak to wyszło nam.
No i mamy. Tak to będzie wyglądać. Zostało zamontować jeszcze tylko zamki, zatrzaski, żeby to się wszystko trzymało, ale tak wygląda panorama naszych półek. Ten projekt nie będzie zrealizowany w przeciągu miesiąca czy dwóch miesięcy, ponieważ zamierzam <clears throat> wszystkie rzeczy, które będę tutaj robił, wykonywać w, w taki sposób, żeby dawały mi troszeczkę więcej radości i nie były tylko elementem jakimś tam wyposażenia, ponieważ to tak ładnie wygląda. Decyduję się na kolor matowy, bezbarwny. Zostawiam to w takim beżu, jak, jak jest w tej chwili, z taką fakturą, bo wygląda to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Więc rozbieram to wszystko i ym, szykuję do lakierowania. Ok, mamy wszystko porozkręcane. No i szykujemy do lakierowania. To jest właśnie ten kawałek, który ewentualnie będę go chciał przerobić, bo nie po... ma inny łuk po prostu. Jest wycięty z innego kawałka łuku i w jednym momencie odstaje. Nie za bardzo pasuje, więc jest taka opcja, że ten jeden kawałek jeszcze wyrobię. Więc zabieramy się za robotę. Wracamy na stół.